Cześć, witaj na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wykonać ściągacz na okrągło. Idealne do czapek, rękawów, mankietów. Tutaj ten ściągacz jest wykorzystany akurat w golfie. Także do różnych projektów możecie taką robótkę na okrągło, by ściągacz był elastyczny, wykorzystać. Ściągacz ma takie zaokrąglone brzegi, także nie widać ani początku, ani końca tej robótki. Idealnie się prezentuje. Ja już nabrałam na drut pożądaną ilość oczek. Aby zrobić ten piękny ściągacz na okrągło, musicie swoją robótkę rozpocząć od nici takiej roboczej, która nie będzie wchodziła w skład tej robótki, ponieważ ściągacz będzie robiony tą włóczką. Należy nabrać włóczką pomocniczą, która potem będzie spruta, połowę, ilość połowy oczek tej, która będzie docelowa. Ja potrzebuję przerobić osiemdziesiąt osiem oczek tą włóczką, włóczką, ponieważ to będzie golf. Nabrałam więc czterdzieści cztery oczka włóczką pomocniczą. I pierwszy rząd będę robić już tą włóczką właściwą, z której będzie wykonany ściągacz. I pierwszy rząd przerabiam tą włóczką oczkami lewymi. Cały rząd przerabiacie oczkami lewymi. Także oczka lewe do samego końca. Zakończyłam swój pierwszy rząd oczkami lewymi. Przekręcam teraz robótkę tutaj na tą stronę, tak żebyście widzieli właśnie te lewe oczka. I rozdzielam sobie teraz robótkę na dwie części, ponieważ będę robić na okrągło. Tylko pamiętajcie, żeby te oczka wszystkie były nieprzekręcone, żeby one były ułożone w jedną stronę. Najlepiej weźcie sobie takie druty, żeby miały miękką żyłkę, bo będzie się wtedy lepiej przerabiało. Następny rząd, tutaj mam tą właściwą nić po, na prawym drucie, tak, bo żeby połączyć, połączyć to w koło, w okrąg, to muszę mieć tutaj na prawym drucie tą, tą nitkę, żeby to połączyć. Teraz tak, zostawiam na tym drucie te oczka, ten sobie wyciągam, żeby było mi lepiej pracować i przerabiam następny rząd. Tutaj się tym nie przejmujcie tą nitką pomocniczą, która sobie tutaj wisi, możecie ją podciągnąć sobie, potrzymać, bo ona nam do niczego nie będzie potrzebna potem, żeby nam się te oczka nie przekręciły. Patrzymy, są wszystkie ok.
I robimy następny rząd na lewo. Robimy drugi rząd oczkami lewymi. Podciągnijcie sobie te nitki pomocnicze, żeby one nie wyleciały, albo zostawcie sobie je troszkę dłuższe. I to pierwsze oczko tak podciągnijcie, żeby ono było bardziej ściśnięte, chociaż potem tego nie będzie widać. I robimy na lewo. Teraz te oczka są troszkę inaczej ułożone, bo one też wcześniej były na lewo, więc ta nóżka jakby z tyłu, tutaj ta nitka jest z tyłu teraz. I robimy znowu oczka lewe do końca rzędu, ale już mamy robótkę połączoną na okrągło. Także drugi rząd do końca lewe oczka. Przerobiliśmy drugi rząd i przechodzimy do trzeciego rzędu, czyli mamy nitkę tutaj na prawym drucie. Przeciągam, wyciągam sobie ten drut, tutaj sobie te oczka przesuwam. Patrzymy, czy wszystkie oczka są skierowane do środka równo. Wszystko jest równo i robimy trzeci rząd oczkami lewymi. To pierwsze oczko sobie tak przyciągnijcie mocniej i robimy trzeci rząd ponownie oczkami lewymi do samego końca rzędu. Jak już zrobimy trzeci rząd oczkami lewymi, to będziemy przerabiać właśnie tym sposobem, który spowoduje, że ściągacz będzie pięknie się układał, będzie równy, będzie miał taki jakby na końcu delikatny tunel, czy taki wypukły brzeg. Ale to widzieliście już na tym właśnie sweterku malinowym, który pokazywałam na początku filmu. Ten sweterek będzie w kolorze takiego jasnego, szaro, niebieskiego błękitu. Doszliśmy tutaj do środka robótki, więc przeciągam sobie ten drut, wyciągam go. Ten tutaj nakładam, patrzę, żeby, żeby wszystko było równo, żeby ściągacz nie był przekręcony. I dalej kontynuuję robótkę.
Przerobiliśmy trzeci rząd oczkami lewymi. Spójrzcie, robótka wygląda w ten sposób. Tutaj w środku widzimy takie oczka tą naszą właściwą włóczką. Te oczka muszą być widoczne z tej strony, one są wszędzie widoczne. I teraz co robimy? Przechodzimy do robienia czwartego rzędu, ale on już będzie robiony tak, by z tych czterdziestu czterech oczek powstało osiemdziesiąt osiem, bo pamiętacie, nabraliśmy połowę oczek, które będą nam potrzebne do tej właściwej naszej robótki. I teraz tak, wyciągam sobie drut, tutaj sobie przeciągnę bliżej te oczka. Pierwsze oczko przerabiam, przerabiam jako oczko lewe. Przyciągnijcie sobie je tak mocniej, żeby, żeby było przyległe. I teraz tutaj patrzę na dół tej robótki i wyciągam jakby pierwsze, pierwszy tutaj ten znacznik taki. Tutaj są te, te oczka, widzicie, to, to, to. Po kolei je będziemy wyciągać. Wyciągam pierwszy, nakładam na drut i przerabiam to oczko na prawo. Następnie na lewo, tak jak ściągasz, lewy, prawy. Patrzę, gdzie jest to następne tutaj oczko, tu go znajduję. Wyciągam to oczko, nakładam na drut, przerabiam go na prawo. Znowu przerabiam oczko na lewo. Znajduję tutaj tą pętelkę następną w kolei, która jest, widzicie, tu. Naciągam na drut, przerabiam na prawo. Kolejne lewe. I znowu tu pętelkę widzę, naciągam ją na drut, na prawo, kolejne na lewo. Następna pętelka, która jest na drut, na prawo, na lewo. Kolejna na drut, na prawo, na lewo. Kolejna na pętelka na, na drut lewy, przerobiona na prawo, następne oczko na lewo. I tak róbcie do końca rzędu. I robię już ostatnie oczka. Tu mam lewe oczko. Naciągam tutaj tą nitkę, która była widoczna, dlatego ważne jest, żeby ta nitka pomocnicza była kontrastowego koloru. Wtedy lepiej będziecie ją po prostu tutaj widzieć. Przerabiam na prawo, na lewo, Szukam tutaj, teraz jest dosyć ciasno, więc muszę tutaj jej poszukać. O, jest, jest, jest. Tutaj jest. Naciągam na prawo, na lewo. I jeszcze raz szukam nitki. Teraz się ona tutaj tak trochę zaciągła, więc jest słabo widoczna, ale ją znalazłam. Na prawo, na lewo i doszłam do końca tego rzędu. I teraz co dalej? Tutaj, jak pamiętacie, zaczęliśmy ten rząd oczkiem lewym i skończyliśmy też oczkiem lewym. Więc jak z tego wybrnąć? Teraz tu mamy, widzicie, tą nitkę, która była, która jest końcem tej, czy początkiem tej robótki. Więc musimy tutaj coś, jeszcze przeciągnę sobie na tego Magic Loopa tutaj, żeby mi się lepiej robiło. Teraz musimy tutaj znaleźć jakąś niteczkę, która nam, która nam stworzy prawe oczko. Co gdzie będzie najlepiej? Tutaj mamy taką nitkę, o, spod spodu. Ja tą nitkę, tą nitkę, która była początkiem robótki, naciągnę, jakby nałożę na ten drut, tak? I przerobię ją na prawo. I ona jest teraz tutaj taka luźna, ale się tym nie przejmujcie, bo potem tą nitkę wpleciecie po prostu tutaj w ten ściągacz, ona nie będzie widoczna. I potem już robimy analogicznie. Lewe, prawe, lewe, prawe, tak jak schodzą z drutu, lewe, prawe, lewe, prawe. Wszystko tak jak schodzi z drutu, to przeróbmy na razie ten rząd do samego końca prawe, lewe, zanim wyprujemy tą nitkę pomocniczą. Nawet możecie przerobić dwa rzędy na okrągło. Dobrze by było, żeby sobie zaznaczyć, gdzie jest początek robótki, ponieważ on potem nie będzie widoczny. Tutaj, gdzie była ta nitka, gdzie ją zaciągnęliśmy na prawe oczko, to dobrze byłoby dać marker. Zaraz sobie ten marker, marker tutaj założę, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest początek robótki, dlatego że ona po wyciągnięciu tej nitki pomocniczej nie będziemy widzieli, gdzie jest początek robótki. Może nam się to tutaj pomylić. I także przerabiamy teraz prawe, lewe do końca rzędu.
Przerobiłam rząd prawe, lewe do końca i doszłam tutaj do początku naszej robótki. Teraz dam sobie tutaj marker. Zrobiłam sobie taki zwykły marker z niteczki, pętelkę, żebym wiedziała, gdzie jest początek. Przesuwam sobie teraz oczka. Wyciągam ten drut, żeby się lepiej pracowało. Tą nitkę tutaj roboczą, nie roboczą, ale tą początku, gdzie jest początek robótki, sobie tak zaciągnąć, przytrzymać, żeby to oczko prawe się tutaj jakoś tam mocno nie rozciągnęło i zaczynamy prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, do samego końca. I jak przerobię już ten rząd do samego końca, to będziemy wyciągać tą nitkę pomocniczą. Doszłam do końca tego rzędu, lewe, prawe. Tutaj mam marker, który znaczy rozpoczęcie tej robótki. To jest ważne, żebyście ten marker założyli, dlatego że jak potem będziecie robić w okrążeniach ten ściągacz, żeby było wiadomo, gdzie go zakończyć, żeby z jednej strony nie było więcej oczek, a z drugiej mniej, więc warto ten marker mieć założony. I teraz przerobię sobie jeszcze kilka oczek dalej, żeby mi marker po prostu nie spadł. Tak. I teraz będziemy wyciągać tą nitkę pomocniczą, która już jest nam do niczego niepotrzebna. I teraz możecie ją albo wypruć po prostu, bawić się w takie prucie, o, po kolei, eleganckie, albo po prostu nożyczkami delikatnie rozciąć, tak żeby nie przeciąć robótki. Jak tam uważacie? Jak ja tutaj już to troszkę wypruję, to zobaczcie, jak się prezentuje już ten brzeg. Pięknie. Ta nitka nie jest mi do niczego potrzebna, chyba że potrzebujecie tą nitkę do czegoś, to sobie ją to jej nie, nie tnijcie. Ja ją tutaj już utnę, żeby nam się lepiej wyciągała, żeby mi tutaj się lepiej ona pruła. Jakoś nie chcę ciąć przy samej tkaninie, żeby nie było takiej sytuacji, że przetnę sobie i będę musiała robić od początku, bo raczej mi się tego nie chce, a niestety zdarza mi się wiele razy, że pruję coś i robię od początku. Ja też jestem takim eksperymentem dziewiarskim. To znaczy się, może nie ja jestem, ale moje projekty są eksperymentalne. Często nie robię w ogóle z żadnych wzorów, tylko sama coś wymyślam, a jak sama coś wymyślam, to muszę najpierw wypróbować. Okazuje się, że za duże albo za małe. Zrobiłam już większy kawałek ściągacza. Spójrzcie, ten ściągacz będzie golfem, ponieważ już tutaj taki golf jeden robiłam. Też tą samą włóczką, tylko innego koloru. To jest włóczka od Gabo Wool. Włóczka się nazywa Fog. Ten kolor będzie taki. Ten, on jest taki blado-niebieski, troszeczkę wpadający w szarości. Ta włóczka ma takie, mm, takie przecierki jakby białe i tutaj to widać na tym kolorze, ale ten kolor na tym kolorze też są, tylko że teraz jest takie światło sztuczne i chyba tego nie widać. W każdym bądź razie ściągacz prezentuje się pięknie. Proszę spójrzcie, jak jest, jak wygląda to wykończenie. To wykończenie wygląda po prostu tak jak ze sklepu. Eleganckie z tej strony, z drugiej. Tak samo jest z jednej, jak i z drugiej strony, także jak ten golf będzie wywinięty, to nie będzie to istotne, czy go tak wywiniemy, czy w drugą stronę, wszędzie będzie tak samo. I spójrzcie też, że nie widać, gdzie jest początek i koniec robótki. Nie widać w ogóle, gdzie jest początek, gdzie koniec. Możemy to poznać tylko po tej nitce, która rozpoczyna pracę. I tą nitkę potem ja wplotę tutaj igłą i jej w ogóle nie będzie widać. Także zachęcam do tego rodzaju ściągaczy, ponieważ one naprawdę prezentują się efektownie. Można go wykorzystać oczywiście przy rękawach, zakończając sweterek na dole, ściągacz robiąc, czy przy dekolcie takim płytkim, niekoniecznie, niekoniecznie robiąc golf, tak jak ja teraz robię. Także zachęcam. Jeśli filmik Wam się podobał, to pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze. Jeśli macie jakieś pytania czy komentarze do, do filmu, to piszcie, będę odpisywać na bieżąco. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia wkrótce.